21 listopada. Jeszcze liście nie spadły. Skupieniec już przeżył pierwszy atak zimy. A w tej chwili jest minus 4, ale jest rzeźko fajnie. Tak wyglądają w przybliżeniu dorosłe osobniki, które tutaj zimują. Po zewnętrznej stronie, czyli po południowej stronie pnia lipy. Całe bruzdy są wypełnione tymi osobnikami. Jak będzie na tym zimowisku, nie wiem. Muszę sprawdzić jeszcze na Placu Jagiellońskim, tam było podobne, chociaż w zeszłym roku już go nie było. Miałem go 2 lata temu. W roku 1000, znaczy w 19, pierwszy raz w Radomiu skupieńca udało mi się właśnie tam znaleźć. No a później to się okazało, że jest i na borkach, i na plantach. No ale to skupienie skupieńca lipowego, który jest, mówię, nowym gatunkiem zwierzęcia, który jest w Polsce. No i przywędrował do nas z południa. A cieplejsze zimy to między innymi chyba spowodowały, bo on występował wcześniej na południu Europy. No i teraz już chyba się na tyle zadomowił, że z nami zostanie nie wiadomo jak długo. Jeśli będzie wahnięcie klimatyczne, przepraszam, kolejne, i jakieś będzie zimniej, to z pewnością się tak wycofa. No po prostu tak w przyrodzie jest. Żyjemy w epoce chłodnej akurat i dziejów na Ziemi. I nawet przy tym naszym antropogenicznym ociepleniu pewnie kiedyś, może nie teraz, może opóźnimy przyjście następnej epoki lodowej o kilkanaście tysięcy lat, o kilkadziesiąt tysięcy lat, ale ona chyba w końcu przyjdzie. No i wtedy niektóre gatunki zaczną proces wycofywania się na południe. Być może już nas wtedy nie będzie, albo będziemy i zmodyfikujemy tak planetę, żeby ona nie była aż tak mocno ucierpiała. No ale podejrzewam, że już chyba raczej nas nie będzie.